Dzień dobry, nazywam się Marta Borzęcka. Znacie mnie z Instagrama, z konta Sadzonki Leszczyny lub Sadzonki Szkółka Borzęccy. Dzisiaj chciałam Was oprowadzić po naszym sadzie i ogrodzie. Zaczynamy podróż od naszego domu i tego, co jest przed domem. Na razie, jak widać, jest trochę w rozsypce jeszcze nasz ogród, ale nie to jest przedmiotem naszego filmu, tylko nasz sad, ponieważ już tutaj za domem naszym znajduje się to, co najważniejsze, czyli sad leszczynowy. I od niego zaczynamy naszą krótką podróż, nasz krótki spacer. To jest najstarsza część naszego sadu, ma około 40 lat, mają te drzewa tutaj. Są już naprawdę potężne i stare. Mimo to nadal dobrze się trzymają. Na szczęście leszczyna ma to do siebie, że nie potrzebuje wymiany nasadzeń zbyt, zbyt szybko. Jest to raczej długowieczna roślina. Akurat słońce jeszcze nam tutaj wyszło piękne. Tutaj jest też część, jak zapewne widzicie, część naszego sadu. Tutaj są też jabłonie i grusze, jak zapewne poznajecie po kwiatach tutaj właśnie. Ale skupimy się raczej na leszczynach, bo chciałam Wam pokazać też nowe sadzonki, które już niedawno posadziliśmy. Tutaj, jak pewnie widzicie, jest część, to są sadzonki w tym roku, w zeszłym roku, które były właśnie wykopane. Tutaj tam widzicie z kolei drugą część naszego sadu. Jeszcze przepraszam, że tak chaotycznie trochę, to mój pierwszy film z tej serii, więc sami wiecie, jak to jest. To mają około 15 lat ta część nasadzeń za garażem. A tutaj nadal widzicie, już są właściwie resztki, bo właściwie już zakończyliśmy sezon. Już raczej nie będziemy sprzedawać sadzonek leszczyny, ale jeżeli ktoś by chciał, to oczywiście jeszcze tam ze 100 sztuk się znajdzie. I to są właśnie ostatnie sadzonki. Ale część z nich, tych niesprzedanych, bo niestety nie sprzedaliśmy wszystkich rocznych leszczyn, została już rozsadzona, więc będą już na jesieni jako dwuletnie do sprzedaży. Już teraz zapraszamy. Może zejdę tutaj, ponieważ strasznie liście szeleszczą mi pod butami. O, tutaj jest właśnie matecznik, czyli najważniejsza część. No tutaj można powiedzieć, że stąd się biorą właśnie sadzonki leszczyn.
Tutaj są właśnie odmianami, tak mamy tutaj. To oczywiście nie jest jedyna część matecznika. No ale to jest najważniejsza część, jeśli chodzi o pozyskiwanie sadzonek. Oczywiście te drzewa, które tutaj już też widzicie, one owocują, ale przede wszystkim ta część jest stworzona po to, żeby były sadzonki. No tutaj oczywiście kolejne inne nasze owoce tutaj kwitną, właściwie już przekwitają śliwy. Tutaj są też śliwy. No tutaj jest część, jak widzicie, śliw, grusz oraz jabłoni. Oraz tutaj już wspomniane właśnie montowaliśmy nawodnienie niedawno, parę dni temu przed majówką. Nawodnienie dla naszych rocznych sadzonek, tak one wyglądają. Możemy się przejść. Tam w oddali bliżej miedzy widzicie takie zieleń, taką wystającą strocin. To są oczywiście agresty, bo sadzonki agrestu też mamy. No ale na chwilę jeszcze skupmy się tutaj na naszych leszczynach. Przede wszystkim barceloński został barceloński, wel kataloński. My nazywamy go barcelońskim, ale większość zna go jako kataloński. To jest najbardziej popularna, rozpowszechniona odmiana orzecha laskowego w Polsce. No ale też z drugiej strony jest na tyle popularna, że jednak najwięcej zostało ich sadzonek, więc klienci nasi wybierają raczej bardziej zróżnicowane odmiany. No tutaj w tej chwili najpiękniejsza część naszego sadu, czyli sad wiśniowy, jak widzicie, jest piękny, bo właśnie kwitnie. Tam, gdzie jest ta drabina, to jeszcze się ciągnie tam dalej. No i może zatrzymamy się też na chwilę, ponieważ no, wydaje mi się, że jest rzeczą wartą obejrzenia, wartą sfilmowania. Jak widzicie, postawiliśmy na naturę w tym roku. Jak widzicie, to jest obornik pod wiśniami. Ceny nawozów są jakie są, chyba nie musimy tłumaczyć, nie muszę tłumaczyć jakie są. A ponieważ nasz sąsiad ma konie, ktoś inny jeszcze tam nam sprzedał obornik pod zboża, więc stwierdziliśmy, że dlaczego tego nie wykorzystać, prawda? No tak, czereśnie też już właściwie przekwitają. Tylko jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Też dużo, dużo z nich przetrwało przymrozki. Niestety u nas były przymrozki, szczególnie dwie noce. Jeszcze przed majówką były ciężkie. Tak, jeszcze wam pokażę, tam konie widać w oddali. Naszego sąsiada, widacie?
Widać właśnie. No tak, póki tutaj nie wbiegają, tak jak kiedyś to miało miejsce, to nam te konie nic nie przeszkadzają. A niech sobie będą z daleka od naszych sadzonek, czy w ogóle sadu. To idziemy dalej, może na chwilę zatrzymajmy się przy pięknie tego sadu wiśniowego i przejdziemy kawałek dalej do kolejnej części naszego sadu leszczynowego, ponieważ on się ciągnie, jest dosyć długi. Jak widzicie, ta nasza działka jest raczej, nie jest jakaś specjalnie szeroka, ale jest dość długa, więc czeka nas trochę jeszcze parę minut dobrych spacerów. Wiatr się zerwał, więc pewnie będzie trochę szumiało. No ale jest pięknie. No i te pszczółki, które zapylają. No coś cudownego. Ale widzę, że też już trochę zaczynają przekwitać wiśnie, te pierwsze, które zaczęły. Norstar zaczął już przekwitać nefrys. Łutówka pewnie najpóźniej będzie przekwitała, bo też najpóźniej kwitnie. No jest piękny dzień dzisiaj, aczkolwiek chłodny niestety. Nie wiem, czy będziemy szli do końca, ponieważ nagrywam aparatem. Jest trochę ograniczona na karcie pojemność. Podejrzewam, że więcej jak pół godziny nam nie wystarczy. Nie wystarczy na tyle materiału, ale też myślę, że nie będę się aż tak rozgadywać strasznie, bo nie będziecie chcieli tego słuchać aż tyle. Więc może ja już się pomału trochę mniej mówię, ale oddaję wizję naturze. I to jest kolejna część naszego sadu leszczynowego, ta większa, największa, ponieważ to już do końca będzie sad leszczynowy. Te drzewa nie wiem, ile mogą mieć lat, na pewno mają kilkanaście. O, zając, widzicie zająca? Fajny, prawda?
No i się patrzy na nas. <laughs> Tak, jest taki duży jeden zając u nas mieszka. No nie są to może najbardziej przyjazne zwierzątka dla naszych sadzonek, ale niech sobie żyje. Jest fajny i się przyzwyczailiśmy do niego. Tutaj są właśnie leszczyna czerwonolistna, jak widzicie, bardzo piękna. Zwłaszcza teraz jest piękna na tle zieleni, jak wygląda. Jest cudna według mnie. Często ludzie wybierają ją jako roślinę, nie oczywiście ma też owoce normalne, ale bardzo często jest wybierana jako taka roślina do ogrodu, taka nie tyle ze względu na owoce, a ze względu na wartości, chciałam powiedzieć artystyczne, estetyczne. Bo jest bardzo piękna. Później z czasem będę Wam pokazywała w kolejnych miesiącach inne filmiki pewnie. Mam nadzieję, że będę kontynuować prowadzenie tego kanału. To zobaczycie, że ona z czasem, jej liście zaczynają robić się zielone, a ta czerwień przychodzi po prostu na orzechy, na owoce. No. Więc sobie spacerujemy dalej. Te drzewa to jak idziemy im dalej, że tak powiem, w sad, tym one są coraz młodsze. Ponieważ tutaj były bodajże trzy takie etapy sadzenia tych leszczyn, tych drzew. Oczywiście nie muszę mówić, że materiał własny wysadzaliśmy tutaj. To jest najstarsza część, ale tutaj zaraz przejdziemy do trochę młodszych, a tam znowu zając. Chyba niestety on za bardzo nie wie. A nie, są tam dwa zające, no cała rodzina jest zajączków. No piękne. Piękne nam się trafiło. Chciały koniecznie, widzę, być na pierwszym filmie moim. Tutaj są młodsze drzewa trochę, a one już w pełni owocują. Właściwie leszczyny już zaczynają w trzecim roku swojego istnienia. Oczywiście mieć bardzo pojedyncze, ale jednak już mają pierwsze owoce. Znowu czerwonolistna leszczyna tam. Oczywiście tutaj z tego też pozyskujemy sadzonki. Tutaj właśnie też bardzo dobrze się ukorzeniają. Więc to jest trochę dwa w jednym, matecznik i sad w jednym. No ale wiecie, no trzeba wykorzystywać dobrze teren. Tak, zające chcą być ewidentnie na tym filmie, więc nie będziemy im przeszkadzać. Tutaj jest już młodsza część sadu naszego, jak widzicie zresztą, są mniejsze już te drzewa.
Ale i tak mają na pewno ponad 10 lat, nie wiem, te 12, 13 może. Pamiętam, jak je sadziliśmy, to wydawało się to takie odległe, że one będą takie duże, rozłożyste, a jednak. Może do końca w takim razie nie będziemy chodzić, ponieważ tam te zające, tam jak jest siatka, nie będą miały za bardzo drogi ucieczki, a nie chcę je płoszyć, bo jak mówiłam, nam te zajączki nie przeszkadzają, niech sobie żyją. Po co będziemy je denerwować? To jest chyba pan i pani zresztą, więc no wiecie, nie będziemy im przeszkadzać po prostu. Niech sobie żyją. Więc został nam jeszcze kawałek, ale też boję się o to, żeby mi tutaj nie starczy miejsca. Więc pomału będziemy kończyć naszą wycieczkę. To był w takim razie pierwszy film na tym kanale, ale na pewno nie ostatni. Będę Wam pokazywała między innymi środki ochrony roślin, jakie stosujemy, zabiegi, co robić, jeżeli będzie susza, chociaż mam nadzieję, że nie będzie suszy, no ale znając życie może tak być. Chociaż akurat leszczyny są o tyle wytrzymałe, jeśli chodzi o suszę, że potrafią naprawdę bardzo długo dobrze sobie radzić nawet bez wody. Zresztą ta ziemia, na której tutaj jesteśmy, akurat ten kawałek naszej ziemi nie jest jakiejś dobrej klasy ta ziemia, ale sobie dobrze radzą. Dobrze. To tam już jest w oddali widzicie pewnie słupek kończący naszą działkę. Tę część oczywiście, bo to jest tylko część naszego gruntu. I to by było chyba na tyle, wiecie. Bardzo Wam dziękuję za kilkanaście minut. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzach. Dzięki i miłej dalszej części majówki. Do widzenia!